Hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was moją wieczorną rutynę. Ze względu na to, że przeprowadzka jest już tuż za rogiem, to właściwie codziennie albo co drugi dzień nagrywam dla Was jakieś filmy. Tak, żeby mieć ich kilka na zapas, na czas przeprowadzki, żebyście nie odczuli tutaj żadnej różnicy i żeby filmy dalej pojawiały się regularnie. No a jak wiecie, właśnie wieczorem lubię filmy nagrywać, czasami nawet późnym, bardzo późnym wieczorem. Tutaj oczywiście taniec szczęścia po zakończonym nagrywaniu, po zakończonej pracy tego dnia i następnie oczywiście przerzucam wszystkie pliki na komputer i w międzyczasie od razu zabieram się za związanie włosów. To jest coś, co mi zawsze przeszkadza, nigdy nie lubię mieć włosów na twarzy, dlatego po domu zawsze chodzę w koku, tak żeby nic mnie w ciągu dnia nie denerwowało. No i tutaj w zależności oczywiście od tego, co nagrywam, jeśli nie nagrywam żadnego testu czy chat make-upu, to od razu zabieram się za demakijaż. I pierwsze, po co sięgam, to olejek do demakijażu marki Clochee. Taką metodę zdecydowanie uwielbiam najbardziej, ponieważ zmywa wszelkie najbardziej długotrwałe podkłady i też inne wodoodporne produkty. Wylewam sobie tutaj dwie pompki na dłonie i zaczynam masaż twarzy, dokładnie rozpuszczając cały makijaż, zaczynając od makijażu twarzy, a następnie także zmywam makijaż oka oraz ust. Twarz na początek przemywam wodą, a następnie jeszcze używam żelu. Używam żelu z marki Bioderma z serii Sebium. Nie mam tutaj żadnego swojego ulubieńca, używam po prostu to, co mam pod ręką, a po zmyciu żelu oczywiście delikatnie osuszam twarz ręcznikiem. Aktualnie od mniej więcej trzech tygodni testuję nową aloesową serię z marki Hello Body i na początek mam tutaj Aloe Tonic, czyli peeling złuszczający na bazie kwasów A H A, który jest zamknięty w takiej płynnej, tonikowej formie, którą aplikujemy wacikiem na naszą twarz. Ja jestem akurat przyzwyczajona, że tonik aplikuję dłońmi i to jest mój taki wieczorny rytuał, dlatego tak wykonuję, omijam okolice oczu i ust. Ten peeling jest jednocześnie łagodny dla naszej skóry, nie podrażnia jej, ale też idealnie sobie radzi ze złuszczeniem martwego naskórka i z przygotowaniem naszej twarzy do dalszej części pielęgnacji. I ten produkt możemy używać albo codziennie, albo raz czy dwa razy w tygodniu, w zależności od naszych potrzeb. Zostawiamy ten produkt na skórze na dziesięć minut. Ja sobie tutaj grzecznie czekam, popijając herbatę, a następnie tego produktu nie zmywamy, aplikujemy bezpośrednio na niego krem, ale w międzyczasie tutaj aplikuję krem pod oczy i używam tutaj produktu marki Benton, który wyparł wszelkie inne kremy pod oczy, które do tej pory testowałam. I ten krem aplikuję delikatnie zarówno pod oczy, ale także na powieki. I przechodzę do drugiego kremu marki Hello Body, czyli Aloe Night. Krem na noc, który jest o bogatej formule, ale ma konsystencję żelu, która jest niesamowicie przyjemna dla naszej skóry i jednocześnie daje nam intensywną dawkę nawilżenia. Cała ta seria ma nam zapewnić idealny poziom nawodnienia dla naszej skóry. Jest ona oparta na bazie aloesu i kwasu hialuronowego głównie, no ale oczywiście w składzie znajdziemy dużo innych dobroci. Mamy tutaj naturalny, piękny skład oraz produkty są nietestowane na zwierzętach, co jest oczywiście ogromnym plusem. Mi ta seria bardzo przypadła do gustu, ponieważ skóra jest idealnie nawilżona, jest gładka, nie pojawiają się nowe niedoskonałości. Bardzo dobrze moja skóra reaguje na produkty tej serii. W tej samej serii posiadam także krem na dzień, czyli Aloe Light. Mamy tutaj już lekką, Delikatną, kremowo-żelową konsystencję, która idealnie wchłania się w naszą skórę, wygładza ją, nawilża i idealnie sprawdza się pod makijaż. A na koniec mojej wieczornej pielęgnacji sięgam jeszcze po olejek do ust marki Clarins. Po nagraniach zazwyczaj jestem głodna jak wilk, dlatego od razu zabieram się za przygotowanie posiłku i tutaj na obiad, kolację padła pizza, czyli jeden z moich ulubionych posiłków i mogłabym jeść właściwie pizzę codziennie. Przeprowadzka, tak jak mówiłam Wam wcześniej, czyli w każdej wolnej chwili pakuję już wszystko, co mi nie będzie potrzebne do czasu przeprowadzki i pakuję tutaj Lunę, która mi przeszkadzała we wszystkich możliwych czynnościach, ale oczywiście jej jeszcze nie pakuję, tylko pakuję jakieś niepotrzebne rzeczy. Tutaj akurat trafiło na wszystko, co miałam na łóżku, poduszki dekoracyjne, koce, obrazy i jeszcze dopchałam to różnymi swetrami, tak żeby, wiecie, nie tracić tutaj powierzchni, tylko zapakować do granic możliwości. Sama przeprowadzka mnie przeraża. Dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć jakieś vlogi przeprowadzkowe, ponieważ mogłabym takie nagrać. Sama, jak mówię, jestem przerażona. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że jakoś tę przeprowadzkę przeżyję. Tego dnia też zabrałam się za zdjęcie rolet. Nie wiem co prawda, czy będą mi potrzebne do nowego domu, czy będą w ogóle pasowały na okna w nowym domu, no ale oczywiście ich tutaj nie zostawię, tylko zabiorę je ze sobą, także wszystko pakuję. Każdy wieczór od kilku dni, w sumie odkąd Luna jest ze mną, wiąże się z byciem nieustannie gryzioną. Ja nie wiem, skąd ten pies czerpie tyle energii, ja za nią nie nadążam, ciągle mnie łapie za jakieś elementy ubioru albo za kostki. No i co ja mogę zrobić, jak się spojrzy w jej oczka, to nie można się po prostu z nią nie pobawić i tak wygląda każdy wieczór, czy tego chcę, czy nie. Jeśli zostanie mi trochę energii, to staram się trochę chociaż w nocy pomontować, tak żebym miała mniej pracy następnego dnia, ale oczywiście na sam koniec trochę relaksu, chociaż chwila, chociaż jeden odcinek na Netflixie i akurat Lucyfer, który ostatnio oglądam, ostatnio pojawił się nowy sezon, mam nadzieję, że nie będę Wam tutaj spoilerować. To by było tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Tak wygląda większość moich wieczorów ostatnimi czasy. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!